Jeżeli posiadasz nagranie wypadku lub niebezpiecznej sytuacji na drodze w naszym kraju i chcesz, aby znalazło się ono na naszym kanale, prześlij nam je na adres e-mail drogipopolsku małpka gmail kropka com.
Wyrównane, czy to w Polsce, tak jak widzicie, czy to jeździ Polak, Ukrainiec, mniej więcej są zbliżone. To, co lubi.
Kurwa no.
Papieża i pomocnika Jakuba Kamińskiego.
Kurwa jebana mać no!
Zobaczcie go, kurwa.
trzynasta trzynaście, za nami Sharam, taka potężna dawka energii, gdyby komuś Ciśnienie spadało. Czy na spacerze można spotkać szakala? Jak najbardziej. Rolnik z Nocalina w powiecie słowiańskim koło Słupska zgłosił spotkanie z
A, na czerwonym. Pojechał, zobacz.
No tak. Specjalista.
O kurwa. Ty to widziałaś?
Mhm.
Przyczepa wbita tam była.
Mhm. To się musiało teraz stać. Bo ten gościu jest tu chyba. No.
Koniec, kurwa!
Stój! Stój, bo strzelam! Stój, bo strzelam!
Co ty nie umiesz, kurwa! Nie umiesz chuja zatrzymać, zobacz, to jebnij mu kurwa z Kurwa, na co czekasz? Jebnij mu po nogach, kurwa! No pierdol! Mu po nogach, kurwa! Się zastanawiam, chłop! Ile razy będziesz skakał,
Odejdź! Odejdź! Natychmiast odejdź!
Chłopie, jebnij w końcu mój
Pogotowie wzywaj! Dzwoń po pogotowie!
Dzwońcie po pogotowie!
Uważaj.
Kurwa, no ludzie, no co wy odpierdalacie, no kurwa!
Stój, bo strzelam!
Ile razy będziesz rozpierdolił, no co weź, kurwa! Policjantem jesteś, pierdolnij w końcu, bo to kolana.
Będziesz pan królował na TikToku. Jest, ma gdzie zjechać, ale nie zjedzie, będzie mnie blokował. Ja mam, twierdzi, że mam wjechać na te samochody. Widzicie bałwana? Będzie mnie blokował, bo on twierdzi, że ja mam wjechać na te samochody. Będziesz pan na TikToku. Proszę bardzo, bo on nie będzie zjeżdżał. Miał tutaj się gdzie zatrzymać, widział, że jadę. Oczywiście on się nie będzie zatrzymywał. A ja mam wjechać w ten samochód. Patrzcie, ile miejsca ma. Ma gdzie zjechać? Ma gdzie zjechać. Miał tutaj asfalt, mógł stanąć, nie zatrzymał się. Niech stoi. Będziemy czekać. Pan się uśmiechnie ładnie. I taki to tacy są właśnie kurwa pajacy w Warszawie. Ja mam wjechać samochody, bo on jedzie i on nie zjedzie. Dobra, i dogram jeszcze dalej e, sytuację. E, powiem wam tak, bo my tam chwilę postaliśmy, zanim e, ja to zacząłem nagrywać. Obok mnie stało jeszcze jedno auto zaparkowane, tam w nim był kierowca i całą sytuację też widział i nawet podchodził do tego gościa, żeby, żeby mu zjecha, żeby, żeby zjechał, nie? Ale on nie, twardo, że nie zjedzie. Jak widzieliście na filmie, tam on jeszcze miał dobre pół metra asfaltu, gdzie mógł zjechać i mnie minąć już jak staliśmy. A w ogóle to mi zajechał drogę, że ja musiałem, że ja musiałem naprawdę gwałtownie hamować, że prawie wyleciałem na przednią szybę. Tak jakby chciał wymusić na mnie stłuczkę, nie? Widzieliście, ja stałem normalnie na ulicy, yy, przy samej krawędzi mojej, no i praktycznie no przy samych tych samochodach nie miałem gdzie zjechać i gdzie uciec. I co chwilę tam te samochody stały i on mnie z daleka widział, że ja jadę. Oczywiście koguty u góry włączone, także no nie wiem, brak mi normalnie słów do takich pajacy, nie wiem.
Jeśli podobają Ci się nasze filmy i chcesz nas wesprzeć, to od teraz możesz postawić nam kawę. To mały gest, a dla nas ogromne wsparcie, które pozwala rozwijać kanał i tworzyć dla Was kolejne materiały. Link znajdziesz w opisie.